Święty Jan Paweł drugi, wielki papież. Wszyscy czujemy dumę z jego życia i pontyfikatu. A wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Wadowicach. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej prezentacji o tym świętym.
A witam, panie poruczniku, witam, pani Emilio.
Dzień dobry.
Gratuluję narodzin synka. Jakiś piękny chłopiec. Jak nadaliście mu imię?
Karol Józef.
Spojrzenie ma takie mądre, to pewnie będzie wielki człowiek.
Bóg jeden wie, dokąd go zaprowadzi. Aby chował się zdrowo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Co za ciężki worek, pani Marianno, sama pani nie da rady.
Ano ciężki, Agato. Całą drogę z targu pomógł mi nieść młody człowiek. Jaki on miły.
Któż taki?
Ano młody Wojtyła, Karol.
Co za biedny chłopiec. Miał zaledwie dziewięć lat, gdy matka mu umarła. Co za smutek dla niego i ojca.
To ty, Karol? Przyszedłeś odwiedzić grób ojca?
O, ksiądz Figlewicz. Tak, to już rok, odkąd tata nie żyje.
Oj tak, wojna to bardzo trudny czas dla nas wszystkich. A ty, Karol? Teatr nadal jest ci bliski?
Książę, bardzo lubię teatr, ale już zdecydowałem, chcę zostać księdzem.
Kamil, chodź tu.
Cicho już, zobaczymy, co tam w Watykanie.
Mówi się, że Wojtyła na środek ma szansę zostać papieżem.
Już cztery razy go wybierano, a dym ciągle czarny.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Carolum, Sanctae Romanae Ecclesiae, Cardinalem Wojtyła. Qui sibi nomen imposuit Ioannis Pauli.
Co za radość dla Polaków. Ciekawe, czy nasza rodzinka z Krakowa też siedzi przed telewizorem.
Dzień dobry, pani Weroniko. Co pani taka zatroskana?
Złe wieści płyną z Watykanu o zdrowiu naszego papieża.
Słyszałam, znów jest gorzej. Całe Wadowice drżą o jego stan.
Boję się, że będziemy musieli się z nim pożegnać, z naszym ukochanym papieżem.
Pójdźmy do kościoła, będziemy się modlić za Jana Pawła drugiego.
Od odejścia świętego Jana Pawła drugiego do domu Ojca minęło już szesnaście lat. Jego przykład i orędzie żyje w sercach wielu ludzi. Starajmy się i my naśladować go we wszystkim i kroczmy za nim drogą ku świętości.
Nie zastąpi nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc. Stał się cud zniknął.